Siema, z tej strony Xao i witam was w kolejnym odcinku ze Złotego Lasu. Dzisiaj mamy rodzinę Widelec, Powab i Maniak do zagrania, więc nie czekamy, lecimy dalej. Rodzina Widelec mieszka tutaj. I tutaj mieszka Rychu ze swoim synem, bodajże Krzyśkiem. I on zarządza barem, to jest bar u Rycha. Będziemy dzisiaj starali się przede wszystkim zagrać ten jeden dzień, pokażę wam bar, tam trochę sobie zarobimy kasy i generalnie tutaj rozgrywka będzie wyglądać w taki sposób, że każdego dnia będziemy sobie tam po parę godzin spędzać na tej parceli, zarobimy trochę kasy i wrócimy. Okej, no to tutaj mamy Ryszarda, tutaj mamy Krzyśka. Krzysiek ma aspiracje romansowania. Gosia zauważyła, że on nie chciał pracować, ponieważ tak jest w jego opisie postaci napisane, że dlatego został z ojcem, bo nie chciał pracować nigdzie. A pomagał ojcu, nie? <laughs> Jest trochę tak nielogiczne. Jak najbardziej jest to logiczne, gdyż po prostu zobaczycie, jak wygląda sam bar. <laughs> Właśnie dlatego pójdziemy do baru z synem i pokażę wam, co tam się robi i dlaczego to nie jest ciężka praca. Uwaga, więc tak wygląda bar. <laughs> Tutaj nawet nie pracuje nikt na stałe, tylko po prostu się losuje jakiś sim i to wszystko i nie musimy mu nawet płacić. Dlatego tutaj mówię, no robota wygląda praktycznie tak, że tylko nagobuje się ludzi, żeby tutaj coś kupili i to wszystko. Dlatego Krzysiek ma szansę znaleźć sobie jakąś dziewczynę może. No chodź, Rychu, weź tutaj ludzi nagabuj. No i tak tutaj właśnie wygląda cała praca. I się nie dziwcie, że no, tutaj pracuje jego syn, bo pracą to tego nawet nie można nazwać. Monika Pilot przyszła, zakonnica. No idź tam, zwykłą sprzedaż rób. No, Krzysiek, siadaj tu. Posiedzimy tu sobie chwilę i zaraz wrócimy na chatę. No nie zarabia się tutaj dużo, bo jednak no 52 simoleony za posiłek to jest nic, albo 30. Nie, to już minus 30 to chyba dla nas leci. W każdym razie no kokosów tutaj nie zarobimy. Dobra, możemy wracać do domku, bo tutaj się w sumie no, bo nic się nie dzieje. Już ludzie nie przychodzą, możemy iść w chatę. No i ten typek tam sobie pracuje praktycznie za darmo. No dobra. Ale ponieważ zostało mi zarzucone <laughs> słusznie, że ja nie robię jakichś ozdób, to zrobimy tutaj jakieś ozdobki. A w sumie to nie pasuje. To jest z uniwersytetu. Jakieś mu tutaj, nie wiem, plakaty damy, ofelę jakąś. No i tu damy też jakieś rzeczy. Co by mu tu dać w sumie? Jakiś tam śmieciowy obraz mu daliśmy. Niech coś mają. No generalnie to jest bieda straszna. Krzysiek, jak widzicie, zostawia tutaj lekcje swoje, ma je zupełnie gdzieś. No ten dom to jest taka przyczepa kempingowa. Tak można powiedzieć, taki barakowóz, no. Więc tutaj nie jest zbyt bogato. Chociaż nie ma jakiejś bidy, bo każdy ma swój pokój, więc nie jest źle. No właśnie, a Ryszard? No Ryszard, jak widzicie, no zna dużo osób. I w sumie niczym się nie zajmuje. Myślałam, żeby go zeswatać z Agatą, ale z drugiej strony ona leci raczej na kasiastych chłopów, więc no nie pasuje mi to tutaj. Krzyśka nie mam pojęcia, z kim zeswatać, bo nie mam aż tyle simek nastolatek, więc będzie taki, no niezbyt. No nie odrabiaj lekcji, ty nie pasuje to do ciebie. Ty nie odrabiasz lekcji. No, kto tam gada?
Nie, to twoja siostra. Dobra, zagraliśmy to jeden dzień, to następna rodzina. Kolejna rodzina to rodzina Powab, czyli zombiak i czarodziej. Ale to zaraz zobaczycie. Więc tak, to jest bardzo tragiczna historia. Marcelina miała narzeczonego. Ten narzeczony zmarł w pożarze. No, a Marcelina nie miała już jakby sensu życia, no i przypadkowo spadła na nią satelita. No i umarła, ale ten oto czarodziej, który pewnego dnia pojawił się w jej życiu, postanowił ją przywrócić właśnie do żywych. No i dzięki temu Marcelinę widzimy w takiej oto formie. No nie miała za dużo kasy, więc no przemiana nie wyszła zbyt dobrze. No ale jest chociaż ona w pewnym sensie żywa. Tutaj mamy pokój właśnie jej. Tutaj jest jego pokój, mają osobne pokoje. No i tu mamy właśnie tego narzeczonego. No on już, no rip, nie? W każdym razie Aleksander się potajemnie w niej podkochuje. Jednak ta no nie pała do niego uczuciem. Ma takiego kolegę, pana Melona. Gdzie on jest? W ogóle oni mają maksymalną chemię z Aleksandrem. <laughs> Marka Melona to jest jej przyjaciel. Jakby tutaj są dwie drogi do wyboru. Można próbować ją swatać po prostu z trzema piorunkami albo właśnie z Markiem. Ja początkowo planowałam tylko jakby z Aleksandrem i potem się okazało, że właśnie mam te trzy piorunki. No, wybór należy do was. Ja sama jeszcze nie wiem, jak to poprowadzę. Chociaż korci mnie jednak, żeby tutaj pójść w te trzy piorunki. Ale ona właśnie, jak widzicie, nie za bardzo za nim przepada, no bo ma do niego żal, że jest przez niego zombiakiem. No ale zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. O, chcę mieć dziecko. Musimy jej w ogóle znaleźć jakieś zajęcie. Potrzebujesz się nauczyć gotowania na pierwszy poziom. Ona w ogóle tutaj miała dużo tych umiejętności, tylko jak się stała tym zombie, no to w ogóle opuśćcie dzień pracy. Jak się stała zombie, no to jej to szybko znikło. Bo tam jak się to zombie źle przywróci, to właśnie te umiejętności znikają i osobowość i tak dalej, więc ona, jak widzicie, jakie ma wszystko do kitu. Tutaj jest kuchnia. Gosia, przepraszam, no ale nie miałam pomysłu, gdzie tą kuchnię dać. Swoją drogą ciągle mówię Gosia, Gosia. Chodzi oczywiście o Gosię z kanału Szczęśliwy Ziemniak i o jej film, ponieważ postanowiła zagrać w moim otoczeniu. Jest mi bardzo miło. I zapraszam serdecznie na ten film. Zapoznajcie się, bo warto. W ogóle tutaj mamy 18, ale jeszcze chwilę pogram. No, chcę z nią sobie pogadać. Mógłbyś spróbować. Akurat jedzie do roboty. Dobra, to ty sobie może zaproś tego swojego koleżka. Masz jakiś tam przyjaciół, ale może w sumie imprezkę zrobić rzeczywiście. A weź urządź to przyjęcie. Zobaczymy, ile osób przyjdzie. Nie może jedna tylko. Serio, tylko jedna. Ale dobra, przynajmniej Marek przyszedł. No drogą, weź się mu jeszcze raz przyjrzyj, bo może macie jednak więcej piorunków. No nie, no zero. Dobra, weź z nim gadaj. Te podmianki, no nie. Tragedia. No, teraz trochę lepiej będzie wyglądać. Dobra, chodź, pogadaj sobie jeszcze, gdzie on jest.
Tu. Tu nie macie ani muzyki, ani nic. Może by coś kupić takiego. Tylko na czymś trzeba to postawić. Ta nie najlepsza. No, zawołaj go. No, nie da się go zawołać. Super. Nie idź tu! Chodź tu. Tańcz. Tańczcie razem, o. To jest twoja psia psiuła przecież. No nie wiem, no w sumie by ładnie razem wyglądali, ale z drugiej strony, czy to nie było zbyt oczywiste? Dobra, koniec imprezy. No to chyba czas się zmywać. Poznaliście tą rodzinę mniej więcej. Nie wiem, jak rozwinę ten wątek, naprawdę. W ogóle przeszukaj? Weź przeszukaj, może coś znajdziesz. 6 symolonów? Weź, że przeszukuj. O! Aha, ona w ogóle zanim umarła, to się interesowała astronomią. A właśnie, ona się co chwila kąpie, bo jej ta higiena spada. Dobra, następna rodzina. Kolejna rodzina to rodzina, którą pominęłam. <laughs> To rodzina Zupka. Jest tutaj tak, Agata Detal, która ma córkę, nie wie z kim w sumie <laughs> ta córka jest. No i tutaj są jej dwaj byli faceci. Ona po prostu jest taką pijawką i sobie znalazła dwóch gości, którzy są naiwni. No i sobie z nimi żyje. To jest jej pokój. <laughs> Muszę tu przerobić podłogę, bo mam podmiankę. <laughs> A po prostu uwielbiam u niej grać, naprawdę, to jest... Znaczy grać, no jeszcze grać to w sumie nie grałam, ale jak tworzyłam ten dom, <laughs> wiedziałam, że ta historia będzie po prostu dla mnie najciekawsza. No tutaj ma taki pokój, cały różowy. No jest po prostu pasożytem. Tutaj jest jeden z jej byłych facetów, to jest chyba jej pierwszy były facet, to jest jej drugi były facet. No oni ogólnie, no nie jest tak, że są wrogowie z nią, nie? Po prostu się rozstali. Ona oczywiście nie była wierna żadnemu z nich. Więc to nie jest tak, że wiecie, że oni tutaj mają jakąś dramę, że tam się nie lubią z nią. Aczkolwiek będziemy do tego dążyć, żeby właśnie się z nią nie lubili. W ogóle on ma z nią 3 piorunki, porażka, chłopie, weź sobie znajdź jakąś normalną laskę. To są młodzi faceci, więc tam, no ona też w sumie jest młoda. Więc no dlatego mi też jest ich szkoda, że ona ich tak wykorzystuje wszystkich. No, widzicie, o. No sporo tego towaru było. Będziemy próbować tutaj robić jakieś akcje z nią związane. Oni generalnie chcą się jej stąd pozbyć, nie? Dara, idź się z nią kłóć. Na tym ma polegać wasze życie z nią tutaj. A ty do pracy idziesz. No to teraz ty się z nią kłóć, Paweł. To są w ogóle miastowicy. Wprowadziłam chłopków, którzy akurat przechodzili obok domu i ona się z nimi zainteresowała i tak ta historia się potoczyła. No a dalej się jeszcze przyjaźnią, no bo mają 3 piorunki, to będzie ciężko te relacje zepsuć. Ona nie pracuje, nigdzie nic nie robi. O, Ignacy Ogniwo. Ignacy Ogniwo jest od rodziny Ogniw właśnie. No jest prawnikiem, jego matka też jest zresztą prawnikiem. I ta jego żona chce się z nim rozwieść, on jeszcze o tym nie wie. To by był dobry dla niej cel. W sensie dla Agaty. On by był dobrym celem. Ua, 3 pioruny, dobra. Dobra, ja już nie potrzebuję nic więcej. Weź jakoś z nim tutaj, weź go zagadaj. <laughs> Będziemy robić dramę. Swoją drogą, czy ty masz jakieś bonusy kupione? Masz jakieś bonusy kupione. Bo ja kupowałam im bonusy właśnie i nie pamiętam. Daj, całuj go. A ty całuj mnie. Kurde, ale się dobrze dogadują, masakra. No, pocałuj go.
O, dobra, <laughs> już jest nasz koleś. Już jest po prostu nasz. No prawie. To idź, skorzystaj. Swoją drogą ona teraz jeszcze kręci z Jackiem Melonem. Tym samym Jackiem, który jest z panią Cleaner. O, pa, jakiś jeszcze pan tutaj przychodzi. Weź idź się go zagadaj. On ci się nie podoba? Wygląda, jakby miał ci się podobać. No, to dwa kurde piorunki. Ale ciężko się z nim gada. No właśnie tutaj. Weź go zaproś. Masakra, jak on się z nią zżywa, to jest po prostu aż okropne. Źle się na to patrzy, ale no to by był dobry pomysł, żeby ich połączyć. O, powiedział, że ma żonę. A, to coś wymyślimy, wyprowadzisz się. Nie, nie wyprowadzę się. Ty się do mnie wprowadzisz. Nie no, ona aż takim frajerem chyba nie jest. Ale ona go omami. Może na dziecko go zrobi? O, idzie im Jacek. Siema Jacek, co ty tam kombinujesz? Widzę Jacka. No weź go tam wycałuj. Weź, dawaj następny pan. Chyba ty go akurat znasz, co? Czy nie? Nie, nie znasz go? Jej się wszyscy faceci po prostu podobają. Nieważne jacy, rudzi, bruneci, blondyni, nieważne. Zamężni czy nie. Czy nie zamężni, tylko tutaj byle co damy. Co? Jakimi kochankami? Nie wiem, co tym dałam. Do chłopaków na pewno nie wrócisz, to jest pewne. Oni nie są aż tak naiwni. No się z nią kłóć. Mamy 0 simoleonów przez tą złą decyzję. <laughs> Dawaj, kłóć się z nią dalej. No i pan Paweł. Pan Paweł też idzie się kłócić. No dawaj, kłóć się z nią. Nie wiem, co zrobić, żeby im szybko zmalały te relacje. Właśnie tam do chłopaków. Więc będziemy tutaj raczej tak dążyć, żeby chłopaki po prostu sobie też znaleźli jakieś dziewczyny fajne, żeby się dorobili, chociaż no będzie ciężko. Wow, z tego lecą te pioruny. Prądem wali. No i co? No i tak jak mówiłam, no będziemy tam próbować, żeby się znalazł jakiś fajny gościu dla niej. Chociaż myślę, że pan Ogniwo jest idealnym kandydatem. Dobra, to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Ja zapraszam was już na następny. Nie wiem kiedy, jak zawsze. No i co? Na razie.